Hejka, hejka moi kochani, właśnie wróciłam z ciucha, mam tutaj worek zakupów, mój idealny fryz, jak widać. <laughs> Mam, słuchajcie, worek, znaczy worek, reklamówkę z rzeczami z Ciuchlandu, także tak stwierdziłam, że nagram dla Was taki szybki haul zakupowy lumpeksowy, więc jeżeli kogoś interesują szmatki z lumpeksu, zapraszam do oglądania. Okej, moi kochani, także co? Wyjmujemy po kolei ciuszki, one będą trochę pomiętolone, pomielone, wiecie o co chodzi, takie wymiętoszone, bo dosłownie przed chwilą wróciłam z second handu i stwierdziłam, że nagram dla Was taki szybki haul zakupowy. No i co, zapraszam do oglądania. No więc tak, moi kochani, tak jak widzicie, mój super fryz się trzyma dalej. Wróciłam z lumpa, tak jak Wam powiedziałam, i za chwilkę Wam pokażę, jakie rzeczy kupiłam. Na początku tylko wspomnę, że zapłaciłam, uwaga, tam, to dodam, uwaga, 6 zł. Za tą reklamówkę zapłaciłam 6 zł, więc jeżeli jesteście ciekawi, co w ogóle można kupić za 6 zł, to musicie koniecznie obejrzeć dalszą część filmiku. Okej, także ja będę wyciągała sobie teraz po kolei każdą rzecz. Nie są one ani wyprane, ani wyprasowane, więc musicie wybaczyć za ogólny, wizualny, wiecie, wygląd tych ubrań. Oczywiście one pójdą do prania, do wyprasowania, wyczyszczenia i tak dalej, więc tym się nie przejmujcie, bo oczywiście ja to wszystko piorę, jak przynoszę. Ale z racji z tego, że po prostu weszłam, stwierdziłam, nie, nagrywam od razu haul, nie ma opcji, nie będę czekała na pranie, na wyschnięcie tego wszystkiego, to nagrywam dlatego też. <laughs> Okej, to zaczynamy. Pierwsza rzecz. Kupiłam z myślą o marynarce, w sensie, żeby założyć tą rzecz do marynarki i to jest z firmy, już Wam od razu mówię, nie wiem, bo wyprana. Znaczy sprana jest po prostu metka, nie widać nawet, co jest napisane. Myślę, że Wy też nie przeczytacie, bo no takie wyblakłe jest. Czekajcie, zaraz może się doczytam. Nie, nie ma opcji, żebym się doczytała, no przykro mi bardzo. W każdym razie jest to taki bezrękawnik. I ja myślałam, nawet to mocno nie śmierdzi ciuchem, powiem Wam szczerze. Naprawdę nie śmierdzi ciuchem. Czasami to tak śmierdzi, ma taki, wiecie, uff, ale ten akurat nie. I on jest takim fajnym golfikiem. I ja stwierdziłam, że on będzie super wyglądał właśnie, żeby nałożyć, wiecie, oczywiście stanik, oczywiście to i do tego żakiecik czarny, dżinsy, no i już mamy strój do pracy. Także jest fajny, milusi, tutaj jest lekko ściągany, nie jest taki puszczony na klocka.
Fajny taki materiał, przyjemny dla ciała, elastyczny. Ja nie mam za dużych cycków, więc dla mnie nie musi być bluzka jakoś mega super elastyczna, bo nie ma się co rozciągać po prostu. Na czym się rozciągać. Dobra, lecimy dalej. O, ta bluzka mi się też spodobała. Ona jest długa, ale ja myślę, że ją będę... Można ją jako pewnie sukienkę nosić, chociaż dla mnie to na pewno nie będzie sukienka, jedynie co tunika. Ale ja ją będę wpuszczała w spodnie, wiecie, czarne dżinsy, pasek, nie? To i super moim zdaniem to wygląda. I to jest taka polówka jakby. Czekajcie, to jest firma American Eagle Made in Vietnam. Cokolwiek by to znaczyło, wam może pokażę. Tu ma taki znaczek takiego orzełka. Jak widzicie, ona jest w paski, biało-siwe, ma kołnierzyk. Jest taka w miarę cieniutka, ale przez to mi się wydaje, że będzie fajnie wyglądała na ciele i ona jest dłuższa, ale tak jak mówię, ja ją będę wpuszczać po prostu w spodnie z paskiem i nawet do pracy zakładać. Jedyny minus tej bluzki jest taki, ogólnie jest super, naprawdę w dotyku jest taki, ten materiał taki cienkawy, więc myślę, że fajnie będzie, wiecie, przylegał do ciała. Ale jeden minus, który zauważyłam, ale to już niestety jak kupiłam, chociaż z tego co patrzę, to powinno zejść, ma tu taką plamkę. Widzicie? O tutaj o. I mam nadzieję, że mi się to spierze, jak będę robiła pranie. No ale to się wszystko okaże po praniu. W każdym razie no super wygląda, naprawdę bardzo, no mega przyjemny ten materiał jest, także nie, no to akurat to mi się wydaje, że to było dobre. Dobra, lecimy dalej. Następna rzecz to jest coś takiego na teraz, czyli na jesień, zimę, do grubszych rajstop, kozaków i ewentualnie też jakoś narzutką, bo to ma krótki rękaw. To jest ogólnie firma Street One. Też nie słyszałam nigdy o tej firmie, nie wiem, czy to jest dobra firma, czy niedobra. To jest taki sweterkowaty, zaraz wam pokażę, jak struktura wygląda. O właśnie, taki sweterek, widzicie? O, tutaj to, o, teraz super widać. To jest właśnie taki typowy sweterek, w miarę cienki. I na dole macie takie zwężenie na gumce. Także fajnie się będzie za tyłkiem dopasowywać. I on z tego co widzę, to jest taka sukieneczka jakby, wiecie. Ma krótki rękawek oczywiście, więc coś na wierzch trzeba będzie dorzucić. I mi sięga tak, patrzcie, prawie no, za 3/4 uda, więc super będzie naprawdę do rajstop. Do rajstop moim zdaniem to będzie super wyglądało. Nie jest w ogóle zniszczone, nie ma żadnej dziury. Także myślę, że to też mi się fajnie sprawdzi. O, następna rzecz to jest koszula. Słuchajcie, ja tą koszulę kupiłam i ja się przez naprawdę 10 minut zastanawiałam, czy ta koszula... Czekajcie, może lepsze światło, żeby było. Nie, myślę, że widać mnie, prawda?
I się zastanawiałam, czy ta koszula jest damska, czy męska, ale stwierdziłam, dobra, będzie damska, już trudno. Nie wiem, czy jest damska, czy męska, to jest Mario Rosella, marka też pierwszą słyszę. Nigdy nie miałam do czynienia z tą marką. I to jest taka w krateczkę koszula. Ale spodobało mi się, wiecie co, oto, ten kołnierzyk, widzicie? Czekajcie, może zapnę na guzik jeden, to będzie to lepiej widać. To bardziej będzie to zauważalne. O! Widzicie, to mi się bardzo spodobało. O! O, właśnie taki odcień. Tutaj dobrze widać. Także nie wiem, najwyżej, wiecie co, najwyżej jakby się okazało, że to jest męska koszula, to mi to w ogóle nie przeszkadza. Ja mogę chodzić w męskiej koszuli, byle ładnie na mnie leżała. <laughs> Dobra, następna rzecz. O, następną rzeczą to są dwie pary rajstop, ale to akurat rajstopy wzięłam dla mojej mamy, bo ostatnio jak jej powiedziałam, że kupiłam sobie rajstopy w ciuchu, to mi mówi, to do mnie powiedziała, że o, a dlaczego nie mi? No i wzięłam jej takie czarne, o takie, to są chyba 40 może, bo takie lekko prześwitują, tu może nie widać, ale tak, lekko prześwitują. Także takie jedne czarne rajstopki, a drugie też są czarne rajstopy, ale te już zdecydowanie to jest setka może, bo są mega grube, one już w ogóle, widzicie, nie prześwitują. Oczywiście nie mają żadnej dziury, nic nie mają, więc te dwie sztuki rajstop na pewno pójdą do mojej mamy, bo mówię, ostatnio pokazywałam mojej mamie rajstopy, to mi mówi, a dlaczego mi nie kupiłaś, a dlaczego mi nie kupiłaś? To teraz właśnie kupiłam i będzie miała rajstopy. Dobra, następną rzeczą są super skarpetki takie, wiecie co, kupiłam takie skarpetki, no mega mi się spodobały, tylko nie wiem, czy mi noga wejdzie, nie, chociaż wejdzie bez przesady. To są takie siwe podkolanówki, czekajcie, o, żebyście dobrze widzieli, o. Zobaczcie, jakie piękne one są, po prostu, no do leginsów na przykład, no super wyglądają. Też nie mają żadnych wad, żadnych dziur. To już oczywiście dla siebie kupiłam, nie dla mamy. Będę na pewno chodzić. Ja to lubię takie, wiecie, gadżeciory. I z tego, co widzę, to już mamy ostatnią rzecz i to jest taka rzecz trochę, bym powiedziała, na lato. I to jest firma Atmosphere o rozmiarze 40, także dosyć duża. No i rzeczywiście ona jest dosyć szeroka, jak widzicie, ale to jest taka ala mgiełka. Zobaczcie, jakie ona ma cudowne wzory. Nie wiem, czy to będzie w ogóle widoczne na aparacie, chociaż może, o widać, widzicie? Oczywiście jest niewyprasowane. I tutaj ona ma dół taki ala sukienkowy. I wiecie co, ja sobie tak pomyślałam, że dać pod to dłuższą białą bluzkę, taką, wiecie, za tyłek. No i mamy super kiecę. Zobaczcie to, widzicie to? Czekajcie. Kurczę, no nie pokażę wam się. Zaraz, jak pokażę wam wszystko, to zmienię kadr i w innym kadrze wam pokażę. Ale no, sukieneczka no jest cudowna. To jest oczywiście taka mgiełka i pod spodem na pewno trzeba coś mieć. Chyba że na strój kąpielowy, jak gdzieś jedziemy na wakacje, to też się super, myślę, sprawdzi. No ale śliczna jest. Na pewno będzie za szeroka na mnie.
Ale wiecie, to o to chodzi, to jest oversize, to nie musi być wszystko przylegające do ciała, wiecie, o co chodzi. No śliczne, no bardzo mi się podoba. Zaraz Wam pokażę w innym świetle, a no także to są te rzeczy. O, czekajcie. Tadam, wszystkie rzeczy. I za to dałam 6 zł, rozumiecie? 6 zł za tyle ubrań. Jest, no trzeba grzebać, po prostu trzeba grzebać w lumpeksach, żeby coś wygrzebać. Dobra, a ja poproszę jeszcze haulu lumpeksowego, to akurat tą bluzkę, tą bluzę, którą mam na sobie, to też mam z lumpeksu, ale ją już kupiłam już jakiś czas temu, to od razu Wam też mogę pokazać. Zobaczcie, jaka minka, no nie? I ona ma fajny kaptur też. O, no ale nie o tym jest odcinek, no bo to już wcześniej kupiłam, a teraz pokazuję haul lumpeksowy, który teraz kupiłam, no to się nie liczy. No ale po prostu przy okazji Wam powiem, że tą bluzę też mam z lumpeksu. Dobra, to jeszcze Wam pokażę w innym świetle tą sukieneczkę i dajcie koniecznie znać, czy Wam się któraś rzecz spodobała i czy za 6 zł było warto kupować. Według mnie wszystkie rzeczy są super, we wszystkich rzeczach będę chodzić. Jedyne, co mnie zastanawia, to czy ta plamka mi zejdzie, no ale myślę, że to się da się sprać, bo to się tak, jak biorę palcem, to się tak, wiecie, rozwarstwia, więc myślę, że pójdzie. Ja jestem bardzo zadowolona, że wydałam niewielkie pieniądze, a mam nowe ubrania. Myślę, że niedługo zrobię znowu remament w szafie i znowu kilka rzeczy pójdzie na wymianę, do oddania i tak dalej. Dobra, ja już kończę. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego odcinka, za obejrzenie tego odcinka. I oczywiście zapraszam Was serdecznie do subskrypcji kanału, do lajkowania, do komentowania. Jest mi niezmiernie miło, że jesteście ze mną, że oglądacie mnie. Daje mi to takiego powera. I co, wszystkim Wam wysyłam milion buziaków. I co? I jeszcze Wam pokażę tą kiecę, no i będzie koniec odcinka. Dobra, no to buziaczki. Pa, pa! O, a tu Wam pokazuję jeszcze w innym świetle tą mgiełkę, sukienkę. No i zobaczcie, no powiedzcie mi, że ona nie jest piękna, no kurczę, no kosztowała niecałą złotówkę, no złotówkę, złotówkę, no kosztowała złotówkę, no. Zobaczcie.